No witam Was serdecznie na moim kanale Świat Akwarysty. W dzisiejszym odcinku aktualizacja, co dzieje się u moich kwiatków doniczkowych. Więc tak, zacznijmy tak jak zawsze od półeczki nad akwarium, więc na tej półeczce kaktusy mają się bardzo dobrze. Tutaj możecie zaobserwować, że gdzieś zaraz Wam pokażę. Tutaj, nie tutaj. O, tutaj możecie zobaczyć, że wyrastają dwa nowe obok. Ten kwiatek coraz dalej zaczyna się pnąć. Tutaj jeżeli chodzi o tego skrzydło kwiata, coś opadł, mam mokro, ale nie wiem, coś opadł. Tutaj jeżeli chodzi o bluszcz, ma się dobrze. Zaczynają wyrastać nowe listki. Trzykrotka rozrasta się bardzo dobrze. Tutaj już oplotłem parę razy takie dłuższe liście, dłuższe łodygi, gdyż sięgały mi na ten, na pokrywę i jak pokrywa się nagrzewała, to źle to na nie wpływało i usychało. Tutaj przybyła paprotka, jest bardzo licha, ale ona urośnie. Paprotka lubi yy, ten mokre podłoże i będzie rosła ładnie. Tutaj następny kwiatek, o, kwitnie ładnie. Tutaj następny grudnik rozrasta się coraz bardziej, coraz większe ma te łodygi. Tutaj drzewko szczęścia, tak zwane, zapomniałem jak ono się inaczej nazywa, o, grubosz, przypomniało mi się. To tamta odnoga jedna co była, to ją musiałem wywalić, bo zaczęła się psuć i wsadziłem dwie teraz takie ładne odnogi. Tutaj jak możecie zaobserwować, już wyrasta mi następna odnoga. Lotos też rozrasta się bardzo, bardzo w tej doniczce. Pewnie niedługo go będę musiał rozsadzić, trochę zmniejszyć jego objętość. Tutaj macie pieniążka, który rośnie bardzo ładnie. Tak jak mówiłem już we wcześniejszym odcinku, <laughs> będę musiał go y, trochę też rozsadzić, ale jest go tak ciężko rozsadzić, bo on ma tak ściśnięte ze sobą te korzenie, że po prostu jest ciężko to. Trzeba uważać, bo jest delikatny i można go rozerwać bez korzeni.
No i tutaj mamy następny kwiatek, który już tutaj ta łodyga jest do cięcia, bo już nam uschła i już nie ma żadnych kwiatków. Tu nadal się trzymają kwiatki. Powiem Wam, że on zakwitł w tamtym roku yy, jedenastego grudnia i kwitnie do tej pory. Także naprawdę super. No a tu na moim paludarium zmieniło się to, że został przesadzony w troszkę większą doniczkę ten yy, grudnik. Tutaj przybyło takie, taki kaktus, fajne drzewko z tego się robi. Ten kwiatek tak jak był, tak jest. No i tutaj zostało wsadzony następny kwiatek. Jak on się nazywa? Mm, ojejku, wyleciało mi z głowy. Przypomnij mi się, to wam powiem. Tutaj monsterka, no, rośnie pięknie. Następne wypuszcza listki. Tu już jest zawinięte. Tak myślę, żeby wziąć yy, drabinkę i na drabince ją puszczać, albo tu na ścianę dać jakieś po prostu yy, śrubki czy coś, żeby ona się tak pięła. Następny kwiatek też ładnie rośnie, wypuszcza nowe listki. Tutaj ten też. No i teraz przejdźmy na y, kwiatki, które mam na terrarium z jeżykiem. Więc tak, tutaj ten kwiatek, który stał przy akwarium, zmienił swoje miejsce, stoi teraz tutaj, bo tam, tak jak widzieliście wcześniej, stoi moja paprotka. Ten kwiatek coś, nie wiem, ma wodę, wszystko ten, a coś zaczyna mi marnieć, nie wiem co się mu dzieje, ale miejmy nadzieję, że w końcu odbije. Tutaj również możecie zauważyć, że wypuszczają następne listki. Ten też ma się bardzo dobrze. No i na końcu zimnokolkus również ma się wspaniale. Ładne zielone listki. Yy, powiem Wam taki tip. Jeżeli chcecie, żeby wasze zimnokolkusy rosły bardzo ładnie, dawajcie do nich fusy od kawy albo zróbcie taki napar z fusów i tym podlewajcie. Rewelacja. No dobrze, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, a Was serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapek w górę, do odwiedzenia mojego drugiego kanału o nazwie Świat Majstra. Tam też dzieje, dzieją się fajne rzeczy, różne, ciekawe. Także trzymajcie się. A, sorki, jeszcze zmieniło się tutaj na mojej półce, znaczy nie półce, tylko na mojej komodzie, że ten Kwiatek ma nową doniczkę, został przesadzony w nową doniczusię. I też rośnie ładnie. A tutaj, tak jak pamiętacie, na ostatnim odcinku była zielistka, ale zielistka poszła na tą chwilę do mojej mamy, do pokoju. Dobrze. I już teraz naprawdę kończę ten odcinek i życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się, cześć.